W Gnieźnie od ponad tygodnia znów można wypożyczać rowery miejskie. Chętni do dyspozycji mają nowe jednoślady do podróżowania z małym dzieckiem w koszyku, a w jednej chwili z systemu rowerowego mogą korzystać 144 osoby. Pogoda na razie nie dopisuje, ale chętnych do jazdy jednośladem nie brakuje.
Od 1 marca 144 rowery, z czego 19 nowych. Wśród nich 12 takich, które są z fotelikami dla dzieci do 22 kg. Dzieci można na tych fotelikach przewozić i są one do dyspozycji wszystkich mieszkańców Gniezna. 158 tysięcy razy został wypożyczony rower miejski w ubiegłym roku, właśnie również od marca do końca listopada. Aktywność jest ogromna, widać ją w zasadzie jakby w każdym zakątku, mimo nawet tych panujących warunków pogodowych i śniegu. Dużo mieszkańców Gniezna dalej korzysta, czy to młodzież przemieszczając się do szkoły, czy chociażby tutaj w miejscu, przy którym jesteśmy na dworzec, dojeżdżając pewnie do pracy. Jest to ogromna liczba tych, którzy przez cały dzień z tego takiego roweru korzystają.
Aplikacja, dzięki której możemy wypożyczyć rower, jest prosta w obsłudze. Można ją szybko ściągnąć na smartfona.
Wystarczy pobrać bezpłatną aplikację Rouvy. Po zarejestrowaniu się, po podaniu swoich danych, wystarczy ją doładować kwotą minimum 10 zł. Jest to minimalna kwota, od której tak naprawdę do takowych wypożyczeń może dojść i później można przy każdym z rowerów, który jest w formie 4G, czyli systemu bez konkretnego jego umieszczania, go wypożyczać, czy to ze stref, ze stacji lub w miejscu, w którym poprzedni użytkownik go pozostawił. Obecnie stacji jest 40, dokładnie jest to 16 stref, czyli miejsc, w których są stojaki rowerowe, do których rowery są relokowane. Pozostałe miejsca to są strefy, w których można po wypożyczeniu rowery po prostu oddać i przekazać dla następnej osoby.
Przypominamy, że pierwsze pół godziny jedziemy za darmo, a potem płacimy 5 groszy za każdą minutę dalszej podróży.